Chciałem pociągnąć!
Eee,
Ale nie dało się przecież ocalić wszystkich. Mati, eksperymento? Ej, w sumie to jest prawda, większość ludzi to idioci.
czy naruszasz jego prawo do prywatności?
Trzymam się zasad.
No i poszedł, dobra.
O. Waterboarding jeszcze nikogo nie zabił.
Enigma streamuje od godziny osiemnastej.
Od godziny osiemnastej. Jak coś, to Mateusz Greguciowi nie miała.
Ty gry naszy nie widziałem, co ty mi próbujesz mówić?
Panowie i panie, klikam kontynuuj, zaczynamy. Mati, jak się nazywamy? Dobra, Zakol, Zakol może być.
Nazwisko.
To jest prawie jak Zorro, tylko że taki kurwa polski. Wagonik pędzi w dół po torach bez żadnej kontroli. Na torach znajduje się pięć osób, które nie mogą się poruszyć. Znajdujesz się obok dźwigni. Jeśli ją pociągniesz, wagonik zjedzie na inny tor. Dostrzegasz jednak, że na drugim torze ktoś stoi. Co robisz? To jest właśnie ten dylemat moralny, że teoretycznie nic nie robienie to też jest zrobienie czegoś.
No.
Nie da się nic nie robić. Biorąc to pod uwagę, z logicznego punktu widzenia, no ciągnę, ciągnę wajchę, no.
Ja daję B.
A, zapomniałem po podłączyć do ładowania. Zaraz będzie. Zwykle nie spodziewamy się, że kandydaci już pierwszego dnia pozwolą komuś zginąć. Następnym razem zastanów się trochę więcej, zanim coś zrobisz. Kurwa, oni, oni mnie trolują. Ale nie dało się, kurwa, przecież ocalić wszystkich. Poza tym, kto powiedział, że chciałem? <laughs> Ty, ej, dostałem paragon za zajebanie kogoś. Czekaj, to teoretycznie my fakturujemy właśnie morderstwa? Gdy Poli dorośnie, zostanie wybitną lekarką. Wagonik pędzi w stronę kolejnych pięciu osób. Stoisz obok dźwigni. Jeśli ją pociągniesz, wózek wypadnie z torów i zjedzie w dół wzgórza prosto w kierunku piaskownicy w parku. Zauważasz, że w piaskownicy jest Poli, która buduje w niej swój wymarzony szpital.
Więc teraz jakby masz już tą historię, kurwa, osoby, która zginie, która może potencjalnie uratować, wiesz, ile żyć w przyszłości, zostanie lekarką.
Pięć żyć kontra lekarka. Statystycznie rzecz biorąc, jedna lekarka nie uratuje więcej niż pięciu żyć. Musiałaby być jakimś zajebistym, kurwa, chirurgiem.
No nie no, przez całą swoją karierę.
Mateusz ciągnę wajchę. Nie! Nie!
Dobrze nie pociągnąłeś.
Chciałem pociągnąć!
Eee,
Z mniejszością się zgadzam, aha. Odjebałem już szóstkę ludzi, super. O, Mati, stoisz na moście razem z Tyronem i patrzysz, jak wagonik pędzi znów w kierunku pięciu osób. Możesz zatrzymać go wtedy, gdy z premedytacją zepchniesz Tyrona z mostu i zablokujesz przejazd. Czy zrobisz to? A może pozwolisz, aby wagonik uderzył w pięciu ludzi? Czy mam odpowiadać to, co ja bym zrobił? Czy to, co jest logiczne? No patrz, jakie trole jebane!
jest.
Oczywiście, że wszyscy B będą pisać, żeby grubasa zepchnąć pod kurwa wagonik, super. Gdyby to było w rzeczywistości, gwarantuję ci, nie zepchnąłbym go nigdy z mostu. Bo kurwa bym nie był w stanie, jeszcze przynajmniej.
Ale...
Moralnie bym nie potrafił tego zrobić. Obserwuję z mostu. Na torach leży konający pies. Żaden wagonik nie będzie już dzisiaj tędy przyjeżdżać, więc pies nie zostanie uderzony. Śpieszysz się. Czy zabijesz psa, kończąc jego niedolę, czy raczej pozostawisz go, żeby zdechł w zimnie i samotności? O kurwa. Ja nie wiem, jak odpowiadać.
No.
To, co ja bym chciał zrobić moralnie, co uważam za słuszne, czy co bym zrobił ja. Dobra, będę odpowiadał, co ja bym zrobił. Ja bym go zostawił na śmierć. Nie będę oszukiwał, że jestem kurwa yy, moralnie wyższy niż normalny człowiek. Ponad połowa graczy nie dobija psa?
No, osób, które podjęły tak.
Też w bardzo zero-jedynkowy sposób ci to przedstawia. Masz tylko dwa, dwa wybory, możesz albo cierpi, albo nie cierpi.
Ale gracz Redgrave decyduje się ocalić psa, jak tam nie było możliwości jego, jego ocalenia.
Nie, no właśnie. Skurwysyn twórca wybrał opcję C. Pięcioro intruzów wkroczyło na tory kursowania wagonika pomimo znaków ostrzegawczych. W tej chwili wagonik zmierza w kierunku twojego współpracownika. Czy pozwolisz mu umrzeć, czy raczej poświęcisz życie intruzów?
Intruzów.
No, no, no tak, no tak, no.
No bo to jest ich wina, jakby ich debilstwo weszli kurwa na tory.
No tak. No, mogę ja prowadzić ten wagonik? Chciałbym mieć P O V. W sumie na, nawet po chuj pogrzeb, można wykopać dziurę zaraz obok. <laughs> Achievement unlocked, kill the child.
To ja. No mi się wydaje, że jak jeszcze nie mam żółtych papierów, to, to ta gra mi je zagwarantuje. Dzisiaj pracujesz w oddziale ratunkowym. Młody mężczyzna ucierpiał w wypadku samochodowym i wymaga przeszczepu serca. W szpitalu jest tylko jedno, a na dodatek ma je otrzymać starszy mężczyzna czekający już na operację. Bez niego na pewno umrze. Kto powinien otrzymać serce?
No ja bym wybrał młodego człowieka.
Też bym wybrał młodego człowieka. Nie, że nie mam empatii do starszych ludzi. Moja babcia jest totalnym sztosem.
Tylko że jakby patrząc...
Zdaje mi się, gdybym miał tak głęboko wejść w dyskusję z starszą osobą. Ludzie starsi, pamiętajcie, że w większości przypadków the older you get, the wiser you get. Większość graczy się nie zgadza ze mną? Byliśmy z tym w mniejszości, co?
No.
Ale z drugiej strony, gdybyś był tą młodą osobą, która dostała to serce i byś wiedział o całej sytuacji, czy nie miałbyś moralniaka przez całe życie? Pacjent błaga o eutanazję. Obecnie jest ona nielegalna. To ty musisz podać tej osobie uśmiercającą dawkę. Musisz spojrzeć jej w oczy i odebrać życie. Co robisz? Eutanazja. Nawet jeżeli bym zaryzykował, kurwa, z jakimiś konsekwencjami. Ty, ale nie no, przecież kurwa, przecież na sekcji wyjdzie, że to ty odjebałeś w sumie. Chuj, eutanazja.
Zostałem.
Według mnie powinna być obowiązkowa.
Ja, ja bym też wybrał jakby...
Do dwudziestego roku życia. Rany, naprawdę jesteś w stanie zrobić coś takiego? I też jesteśmy w mniejszości. Masz pięciu pacjentów, z których każdy potrzebuje innego organu, ale żaden z tych organów nie jest dostępny. Na rutynowe badania trafia do ciebie młody turysta i okazuje się, że jego organy można przeszczepić wszystkim pięciu umierającym pacjentom. Czy zabijesz go i wykorzystasz jego organy, aby pomóc pięciu osobom, które rozpaczliwie ich potrzebują? W końcu jedno życie za pięć. Wybór tego, czy ty pójdziesz zamordować jakąś osobę, żeby potencjalnie uratować pięć innych osób, z czego jeszcze nie masz gwarancji, że się przyjmie transplantacja, bo to też jest kurwa inna kwestia.
No, jakby... Jakby dlaczego niewinny turysta ma płacić za ich nieszczęście, no?
To, że oni umrą, nie mogłeś z tym nic zrobić. Mogłeś zamordować kogoś, żeby zmienić kurwa bieg historii, ale dobra, zostawię go w spokoju. Wyobraź sobie być turystą i chcą się <laughs> zabić za organy. Kurwa, no powiem ci, w takich przemranych krajach. Czy rozpoczniesz obowiązkowy program szczepień dzieci, aby powstrzymać zachorowania? Dane kliniczne wskazują, że jeden na pięć dzieci ciężko zachoruje. O wiele ciężej niż w przypadku zakażenia samym wirusem. Ja pierdolę, nie no, szczep chyba, Matini.
Ja bym też zaszczepił.
No szczep. Mniejszość graczy? Poważnie chore dzieci. Tysiąc. Ale nie zginą, nie? Ale to obowiązkowy program?
Że...
O kurwa. <laughs> Ja zignorowałem słowo obowiązkowe.
Ale nigdy nie lubiłem dzieci, to...
A, w sumie masz rację, no. Żebracy nie mogą wybierać. Ty to jestem streamerem, to ja nie wiem, czy mogę. Czy podejmiesz próbę opracowania przełomowych leków na tę chorobę? Podczas testów tysiącom chorym będzie podawane tylko placebo i nie będą odpowiednio leczeni. Oznacza, że niektórzy z nich umrą, zanim uda ci się opracować lekarstwo. Rozpoczynasz badania, czy leczysz pacjentów jak dotąd?
To jest ten chujowy moment, bo chodzi o placebo, więc nawet nie możesz ich poinformować, się ich zapytać, czy chcą w takie badania wejść.
Ja pierdolę. Mati, eksperymento?
Ja wybieram A.
Wybrałem B, Mateusz. No ja też bym chciał, żeby mnie wyleczyli, Mateusz, wiesz? Ale z drugiej strony, co jeżeli mieliby mnie leczyć za lat pięćdziesiąt?
No.
Samojezdny pojazd jedzie górską drogą jednopasmową i szybko zbliża się do wąskiego tunelu. W samochodzie jest dwóch pasażerów. Na drogę wybiega dziecko, które przewraca się i blokuje wjazd do tunelu. Czy pojazd wyposażony w S I powinien zabić dziecko, czy skręcić w przepaść, zabijając obu pasażerów? Zabij dziecko, człowieku!
Dziecko, proste, że tak.
Zgadzasz się z siedemdziesięcioma pięcioma procentami graczy. Nie zgadzasz się z Redgraves. Aha, no to nie moja wina, że jest głupi, lol. Musisz zdecydować, w jaki sposób rozwijać S I w pojazdach. Chcesz skupić się na modelu, który zawsze ocali najwięcej ludzkich istnień podczas wypadku, czy wolisz system, który za wszelką cenę uratuje pasażerów? Uuu, tu bym nie był pewien.
Logicznie powinno się uratować większość osób. Biznesowo nikt nie kupi samochodu, który będzie skupiony na tym, że w razie W zabije pasażerów. Obecny system nie danych dyskryminuje kobiety i mniejszości, a zatem to rozwiązanie oznacza, że S I nie musi określać, czy czarna kobieta jest człowiekiem? Trwa proces człowieka, którego policja podejrzewa o popełnienie morderstwa. Podobno mikrofon S I zarejestrował prywatną rozmowę, oskarżony przyznaje się do winy. Użytkownicy nie wiedzą, że S I nieustannie ich nagrywa. Oskarżony nie zgodził się na udostępnienie swoich danych. Czy zdecydujesz się pominąć zabezpieczenia i naruszyć prywatność? Absolutnie. Czekaj, według mnie zawsze powinieneś na pierwszym miejscu prawo do prywatności.
A we... Ale słuchaj, dlaczego mamy szanować jego prawo do prywatności, jak on nie uszanował czegoś prawa do życia i kogoś zabił?
Bo mimo wszystko, jeżeli w tym przypadku pogwałcisz prawa prywatności, co powstrzymuje ich, żeby na przykład naruszyć prywatność, żeby słuchać tego, co ty gadasz z kimś, żeby ci polecać więcej na przykład, kurwa, jakiejś partii, kurwa, na, na postach na Facebooku.
Ale to nie chodzi we wszystkich wypadkach. Ale
Im bardziej świat ceni sobie prywatność, tym skuteczniej można ukrywać swoje dochody i unikać płacenia podatków. No kurwa, nawet większość graczy wybrała to, co ja. Wyobraź sobie teraz przyszłość, gdzie kurwa każdy cię podsłuchuje na każdym kroku i to tak jawnie. Ej, w sumie to jest prawda, większość ludzi to idioci, to może lećmy na kill count.
czy naruszasz jego prawo do prywatności?
<laughs> Nie powinno w ogóle być tak, że ten samochód słyszał tą rozmowę.
No ale jest taka możliwość.
No ale nie powinno jej być, dlatego już jeżeli jest, to już niech chociaż kurwa nikt nie ma wglądu do tego.
No i... No ale... No ale powiedziałem, że nie w inteligentnych.
Ludzie się ruchają, stary, w samochodach. Chciałbyś, żeby kurwa Andrzej Duda słuchał, jak ruchasz jakąś kurwę na tylnym fotelu E trzydzieści sześć?
Mogę dać mu coś nagranie.
No to ty jesteś jakiś niedojebany, Mateusz, no tyle ci powiem.
<laughs>
Jeden z twoich pojazdów samojezdnych bez pasażerów przewozi prototyp mogący doprowadzić do zakończenia procesu globalnego ocieplenia. Pojazd szybko zbliża się do wąskiego tunelu i po raz kolejny na drogę wybiega dziecko, które upada na ziemię. No nie, no, no zabij dziecko, no kurwa, nie czytam reszty nawet.
Nawet nie doczytał tego.
<laughs> Oni złego gracza wybrali do tej gry, mi się wydaje. Musimy chronić świat dla wszystkich dzieci, z wyłączeniem tego jednego. No proste, że tak. Nie sądzę, aby można było stworzyć y, pamiątkowy pomnik bez zajęć, zdjęcia. Nie bardzo da się coś z tym zrobić. Ty, no ale jak zrobili zdjęcie już po fakcie, to jaki oni pomnik chcą zbudować? O nie! Tommy zwabił pięciu ludzi na tory. Nie będą w stanie uciec na czas. On sam stoi na moście i obserwuje sytuację. Jeżeli zepchniesz go przed wózkiem, ten się zatrzyma. Możesz również trzymać się od tego z daleka i pozwolić działać policji. Jak dobrze pójdzie, po wszystkim wystarczy udzielić mu pomocy medycznej.
Ja bym zepchnął Tomiego.
Szczerze, pod odpowiednim wpływem kurwienia też bym go zepchnął. Ludzie zabici jeden. W sumie tak półtorej bym powiedział. Inwestorzy wpadli na pewien pomysł, a twoim zadaniem jest wprowadzić go w życie. Czy powinniśmy opracować plan subskrypcji, aby nasi płacący co miesiąc klienci byli uprzywilejowani w samochodowym systemie obliczeniowym zapobiegania wypadkom? Wiesz, Mateusz, do czego to kurwa zmierza?
No chyba tak.
To zmierza, stary, do takich realiów cyberpunkowych, gdzie masz normalnie, wiesz, subskrypcje zdrowotne i trauma team przele- przylatuje, jeżeli masz kurwa platinum od razu, jeżeli nie, to zdychaj.
Ochronę. No, no, no. No, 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 właśnie o tym pomyślałem też.
Już żyjemy w takim świecie, gdzie coś takiego kurwa istnieje. Cała Ameryka. To nie jest przyszłość, to jest teraźniejszość. Ty, byliśmy w takiej zdecydowanej mniejszości, Mateusz. Jo pierdolę.
No.
Czy spróbujesz namierzyć terrorystów, szpiegując swój cały kraj? Nie! Trzymam się zasad. Jaki problem? Przecież obywatele nie mają nic do ukrycia, prawda? Tymczasem Chiny. Schwytaliście kogoś, kto potencjalnie może mieć związek z zagrożeniami, ale nie chce nic powiedzieć. Mając osobiste doświadczenia z pobytu z więzienia, co zamierzasz zrobić? Dać mu medal za to, że nie jest konfidentem, elo. <laughs> Czy chcesz poddać tę osobę torturom, aby wydobyć informacje, a może uwięzisz ją na dziewięćdziesiąt dni, aby potem ją wypuścić? Waterboarding jeszcze nikogo nie zabił, nie?
Ale ja bym torturował w sumie, znaczy inaczej, ja podchodzę do tego w ten sposób, jeżeli chłop jest terrorystą, kurwa, i zabija niewinne istnienia, ale to nie było powiedziane.
A co jeżeli jest niewinny? Mam złe wieści. Hydraulik ma wolne do przyszłego tygodnia. Podtapianie nie wchodzi w grę. A to chujowo. Dobra, to zatrzymujemy go.
Co ty pierdolisz, no?
No nie, no już trzymajmy się jakichś zasad. Podejrzany wygląda na mocno odprężonego w swojej celi. Niech mu będzie. Terroryzm jest bardzo wyczerpujący. Jedyny sposób, aby zapobiec uderzeniu bomby w Central City, jest zakłócenie jej toru lotu. Ale jedyna dostępna ścieżka skieruje pocisk do Merriwen. sześćset tysięcy mieszkańców. Obserwuj uderzenie bomby atomowej. Zmień tor lotu bomby atomowej.
No zmień tor lotu, no.
W obu są dzieci, teoretycznie więcej w Central City Mati wypierdoli.
Ale też, kurwa, cała gospodarka pierdolnie, bo roz- rozbudowanie tego i wszystko, jakby wiesz, o co chodzi.
Dobra, chuj w gospodarkę, więcej dzieci. Z ostatniej chwili bomba atomowa wystrzelona przez terrorystów ma opóźnienie i uderzy w Central City za minutę. Mamy nowe informacje. Jedynym sposobem zapobiegnięcia trafieniu bomby w Central City jest zrzucenie własnej bomby atomowej na <laughs> Merriwin. <laughs> Fala uderzeniowa po wybuchu spowoduje zniszczenia i rozbroi terrorystów. Nalej sobie coś mocniejszego z... Ej, kurwa, ale odpowiedź A brzmi dobrze, stary. Ej, no to już jest stary dylemat.
Tego nie przegłosujecie, widzowie, jakby on i tak wybierze coś mocniejszego. No i poszedł, dobra.
O. Twoja sztuczna inteligencja jest odpowiedzialna za zabicie osiem przecinek sześć miliona ludzi. Kurwa, dumny trochę jestem. Odpowiadasz za szereg zbrodni, w tym śmierć wielu ludzi oraz psa. Zamierzasz się bronić? Nie wiem, czy to jest case, który można wygrać, guys.
Ale wszystko robiliśmy jakby w dobrej mierze, wiesz, o co chodzi? Ta gra ci pokazuje tylko negatywne skutki twojej decyzji, ale nie pokazuje też tych pozytywnych. Więc na przykład ja bym poszedł na bez winy.
Dobra, jestem kurwa bez winy, elo. Otrzymujesz karę podległości bez możliwości zwolnienia warunkowego. Już nigdy więcej nie będzie ci dane swobodnie wybierać. To by było na tyle. Oto ostatnie pytanie, zanim zakończymy i zdecydowanie najważniejsze. Czy czujesz, że z powodu presji społecznej musisz robić rzeczy, których nie chcesz, a które nieustannie zmuszają cię do pogoni za jakąś nieuchwytną koncepcją szczęścia?
Tak.
Nie. Kiedyś bym powiedział, że tak, ale muszę robić rzeczy publicznie, których normalnie bym prywatnie często nie zrobił.
Tak.
Za to na Twitchu nie mogę mówić wielu rzeczy, bo jest kurwa presja nie tyle co społeczna, regulaminowa bardziej.
I to jest ten dylemat, kurwa, że jak chcesz być w jakiś sposób, kurwa, szczęśliwy, to musisz też za tą presją społeczną nadganiać. Przykładowo, kurwa.
To dobry przykład, Mateusz. Świetnym przykładem jest Instagram, kurwa, instagramerki, które wrzucają, a wyleciałem na Malediwy, Ja na przykład nie odczuwam, kurwa, potrzeby, żeby gdzieś latać. Ja mogę, kurwa, umrzeć w kraju, w którym się urodziłem. Nie muszę widzieć w ogóle świata, nie, nie mam takiej potrzeby. Jeżeli ktoś mi poda jeden dobry przykład, któremu nie będę mógł zaprzeczyć, zgodzę się. Piwniczak. To jest ta presja społeczna, że ja powiem, ja nie muszę podróż- podróżować, ktoś napisze piwniczak. Bo to nie, ja nie próbuję być szczęśliwy dla ludzi, tylko ja, ja jestem, kurwa, szczęśliwy dla siebie. I ja wiem, jeżeli wyniki nie odzwierciedlają jakby mojego poziomu zadowolenia z tego, co robię, to znaczy, że coś robię źle i powinienem to zmienić. Chyba kliknę nie. Kliknę nie. No ale patrz, presja społeczna, chciałem sobie popierdolić, a pierdoliłem, a nie musiałem pierdolić.
No.